Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj mam dla Was taki filmik, czyli vlog. Będzie to vlog o psach, o Soni i będzie on też dotyczył kanału. Na początek chciałam Wam powiedzieć o nazwie tego vloga i abyście napisali, jaką chcielibyście nazwę, ponieważ ja wymyśliłam, że będzie to albo psiakowy vlog, albo sonieczkowy vlog, vlog z Sonią, soniowy vlog, czy coś takiego. Jeżeli któraś z tych nazw Wam się podoba, albo macie inne propozycje, to też możecie napisać w komentarzach. Ja 10 lub 12 marca, nie pamiętam, wstawiłam taki vlog o żółwiu, vlog ze skorupką. I już wtedy Wam w tym, chociaż nagrałam go wcześniej, ale już wtedy Wam wspominałam, że powstanie, w tym filmiku właśnie vlog ze skorupką, odcinek pierwszy, mówiłam Wam, że planuję taki vlog nagrać o Soni. No i rzeczywiście myślałam taki nagrać i taki ten vlog nagrywam, widzicie, z takiej perspektywy tutaj w domu.
I nagrywam.
Bo tutaj położyłam legowisko Soni, bo tutaj jest najjaśniej. I w tym vlogu będę Wam mówiła kilka o informacjach, niektóre one dotyczyły kanału, a niektóre ogólnie Sonieczki. I teraz akurat on jest w domu, a nie zawsze będzie w domu. Ale zazwyczaj będzie to taki właśnie w domu, taki pogadankowy vlog, w którym będę po prostu omawiała różne kwestie i albo będę chciała Wam przekazać różne informacje. Więc po pierwsze to chciałam Wam bardzo podziękować za 3000 subskrypcji, ponieważ wybiłam na kanale już 3000.
Dotyczące kanału.
Bardzo Wam za to dziękuję. I naprawdę trudno mi w to uwierzyć. Ja nie spodziewałam się, że to będzie tak szybko. Dlatego też nie zaplanowałam niczego z tej okazji, bo nie myślałam, że już tak szybko tyle będzie subskrypcji. I bardzo jestem tym zaskoczona. Dlatego też konkurs będzie z opóźnieniem i konkurs z tej okazji pojawi się gdzieś na samym początku maja, dopiero go ogłoszę. No, ponieważ nie wiedziałam, że tak szybko będzie. Sonieczka. A Sonia, widzicie, tutaj ma na sobie tą apaszkę z imieniem Sonia. Ale to już chyba zauważyliście. Kolejną informacją jeszcze, jaką chcę Wam powiedzieć, to jest to, że to coś właśnie na temat Q&A, a konkretnie, ponieważ niektórzy z Was prosiliście mnie, że chcielibyście Q&A, ale ja na razie nie będzie takiego filmiku, ale za to na razie zrobię taki filmik, zrobię taką kategorię w tym vlogu, psiakowym vlogu, a jeszcze nie wiem, jaka będzie nazwa, ale zrobię taką kategorię. Powstanie taka kategoria, która będzie po prostu nazywała się pytania od widzów i w każdym tym takim psiakowym vlogu będą na przykład jakieś 3 pytania od Was, na które będę odpowiadać.
Ale jeszcze chciałam po prostu wyjaśnić, że ten vlog, on nie będzie jakoś bardzo często, po prostu raz na jakiś czas takie coś będę nagrywać, ale nie jakoś bardzo często. I jeszcze teraz pomyślałam, że może otworzę jakieś smaczki.
Znaczy tą czekoladę mam
Otworzoną, więc może jej dam kawałeczek, ponieważ dawno jej nie jadłam. To jest ta czekolada z Trixie. I tutaj mam jeszcze te przysmaki z Active Pet, więc może je otworzę, tylko jeszcze muszę wziąć sobie nożyczki i zaraz do Was wrócę.
I tak jak widzicie,
Tutaj mam te paski z Active Pet. Sonic już je kiedyś miała i ona strasznie je lubi. Jak tylko zobaczyła, że... Tak, Zuzia też się zaciekawiła przysmakami dla psa. Tak one wyglądają. Sonic bardzo je lubi. Takie. A tutaj jest... Zuzia gryzie opakowanie. A tutaj jest ta czekolada. I ta czekolada wygląda w ten sposób. A ten pasek tak. Więc pomyślałam, że dam Soni taki kawałek malutki. Chciałam jej urwać, ale może utnę i też zaraz wrócę do Was. I tu mam ten kawałek i jej dam. Dosłownie taki malutki, ale filmik z testerem tego już był, więc możecie też zajrzeć. Jeżeli nie zapomnę, to dam Wam linka do tego filmiku. Czekaj, czekaj. Ja tu już sobie schowam, żeby Sonieczka więcej mi nie zjadła. I może jeszcze jej dam taki malutki, malutki, naprawdę bardzo mały kawałeczek czekolady, tylko też zaraz to przedzielę. I tutaj też przedzieliłam taki mały kawałek czekolady, też jej dam. Chciałam to na vlogu. I w tym filmiku to jest już wszystko. Taki vlog. Możecie pisać, czy chcecie tą serię i to w sprawie nazwy też napiszcie, czy taka nazwa Wam się podoba, która z tych Wam się podoba, które wymieniłam na początku. I do zobaczenia w kolejnych filmikach.